Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak zrobić miksturę niewidzialności i widzenia w ciemności. Zapraszam do oglądania. A więc tak. Są cztery rodzaje mikstur ciemności: raz na 6, 8 minut, na 3, na rzucana w 6 i rzucana 2,5. Niewidzialności jest 8 minut, 3 minuty, rzucona 2,5, rzucona na 6. A więc tak, na początku jak chcemy zrobić miksturę niewidzialności, najpierw potrzebujemy brodawkę oczywiście. Wszystkie sobie zamienię. Żadne się źle nie zamienia. To tak, na początek jak to się zrobi, to będzie potrzeba. Zamienimy się dwie, żeby co. To pokażę wszystkie jak zrobić. Proszek jeszcze weźmiemy. No bo to będzie potrzebne. Do mikstur rzuconych oczywiście, jak widać. Na YouTube nie wiem, czy jest, na razie chyba mało jest w ogóle pokazanych filmików, jak zrobić w ogóle miksturę niewidzialności i tak dalej, dlatego to chcę nakręcić. To tak, żeby zrobić miksturę niewidzialności, to tak. Potrzebuję trochę więcej tych niewidzialności, bo wszystkie się z niej robią, co nie? Sporo. Mikstura niewidzialności, widzenia w... No dobra, jakiś ten patrzy. Jest mikstura widzenia w ciemności. Jest. Żeby zrobić niewidzialności, wystarczy dodać jeszcze sfermentowane oko. A jak chcecie widzenia w ciemności na dłużej niż na dłużej, to robicie redstone. Czerwonym kamieniem. Patrzcie. Niewidzialności 3. No to widzicie? A żeby zrobić więcej, to czerwony proszek. A tutaj tak samo. A jak chcecie zrobić do rzucania, wystarczy, że tutaj proch. Tutaj tak samo. 8 minut. To by było na tyle w dzisiejszym poradniku. Subskrybujcie, komentujcie, proszę was. Bardzo lubię kiedyś YouTube i jeszcze jak jest dużo widzów. Dzięki.